Cześć, witajcie. Dzisiaj 12 kwietnia mamy już taki ostatni dzwonek, można powiedzieć, że nawet spóźniony, N2 w pszenicy. Mogłem w sumie tydzień temu to rozsiać przed deszczem. Teraz przez kilka dni już nie zapowiadają na razie opadów, bo ta pszenica już ruszyła, przyszło ciepło w święta. No i należało się to trochę wcześniej rozsiać. No ale nic, już jest ostatnia dawka, już N3 nie będę robił. Tutaj nie zależy tak mocno mi na parametrach, bo pszenica też pójdzie prawdopodobnie do skarmienia z jęczmieniem. No i tak, pszenica tutaj mamy SY Dubai. Bardzo ładnie wygląda, równiutka. Ten sam kolor na całości, ciemna, zielona. Już kolanko nam ucieka. Już koło jest 2 cm nad węzłem krzewienia, czyli trzeba robić już też regulację z ochroną. I prawdopodobnie dzisiaj w rzepaku planuję już, może tutaj w zbożu nie zdążę. Najpilniejszy będzie jęczmień i tak. Ale pszenicę i tak w tym tygodniu jeszcze się zrobi, może nawet jutro. Więc ta druga dawka mogła iść trochę wcześniej, no ale saletra, więc szybko zadziała. Nie można narzekać na brak opadów w tym roku, więc i te oziminy wyglądają super. W dalszej części vloga będzie regulacja właśnie w rzepaku, ochrona i odżywianie. To będzie głównym tematem dzisiejszego odcinka. Tymczasem lecimy właśnie dzisiaj jeszcze rano z N2 w pszenicy. 250 kg, nawet niecałe, czyli tak około 135 kg azotu pszenicy. No to nie za dużo powiecie. No i zgadza się, nie jest to jakoś mega dużo, ale nie nastawiam się tutaj na nie wiadomo jaki plon, tym bardziej właśnie na tych naszych ziemiach nie da się osiągnąć jakichś rekordów, nawet 8 ton to, no chociaż tutaj no to dobra jest ziemia, więc, ale też mozaika tam jest może z 1/3 działki, gdzie jest luźniejsza ziemia, więc tutaj <clears throat> nie oczekuję zbyt wiele. Lepiej właśnie się zaskoczyć. No i tutaj jest po rzepaku stanowisko i gnojowica była, więc myślę, że to w zupełności wystarczy. Pszenica dobrze jest pokrzewiona, więc też trzeba uważać, żeby się nie położyła.
Także o, ja już kończę ostatni przejazd. Lecę na resztę działek. No a później działamy w rzepaku. Jeśli pogoda pozwoli, wiatr się nie zruszy. Na razie czekam, aż rosa opadnie. Także zaraz lecimy w rzepak. Pogoda dopisuje. Ponad 15 stopni, słoneczko. Na razie prawie bezwietrznie. Także tak, już mamy Toprex rozrobiony. Dodatkowo acetamipryt, bor z molibdenem. Ale to opowiem jeszcze później, jak już będę pryskał. No i teraz też opowiem coś o tym produkcie z Timaka Agro. Jest to Irys. Będziemy go pierwszy raz stosować właśnie w rzepaku. I tak, odnośnie składu. O, tutaj będzie widać. Także mamy tam 7% azotu, 9% pięciotlenku fosforu, 13 tlenku potasu, 1 setna boru, 4 setne żelaza, 1 setna manganu, 1 tysięczna molibdenu, 2 tysięczne cynku. I tak, dajemy tego około 2 litrów, nawet chyba trochę brakuje. Jest to produkt biostymulujący, poprawia nam rozwój systemu korzeniowego. Dzięki temu uzyskujemy lepszy wzrost i ukorzenienie roślin, zwiększona tolerancja na stresy abiotyczne, zwiększone wchłanianie i wykorzystanie składników odżywczych przez rośliny, zwiększona aktywność fotosyntetyczna, no i przede wszystkim zwiększone plony i jakość upraw. Czyli stestujemy to, zobaczymy, czy faktycznie tak będzie. No i tyle. Także ostatnia bańka mi została do wlania. Zaraz zobaczymy się na polu. O, już wiatr się wzmaga. Zaraz to wezmę. Jeszcze będzie Genactis zastosowany, ale to już bliżej kwitnienia. Na razie lecimy z irysem. Także już zaczynamy sezon na opryski. Wszystko tak naraz wypadło, bo i jęczmień, i pszenica też będzie do regulacji. Ale to pewnie jutro. No i dobrze, bo w zeszłym roku to jakoś tak wypadło podczas siewu kukurydzy. To i tak zbytnio czasu nie było, a teraz to tak na spokojnie te zabiegi tutaj zrobimy. I rzepak wziął się, wam powiem, jednak ta wiosna mu sprzyja. Jest dosyć ciepła, no i wilgotna przede wszystkim.
Robimy zdjęcie. Trochę wyrównał się ten rzepak, chociaż jeszcze są takie paski, gdzie jest niższy, ale teraz myślę, że go jeszcze bardziej właśnie wyrównamy. Pójdzie w te pędy boczne. Zatrzymamy ten pęd główny, niech idzie właśnie na boki, niech się nam rozgałęzia bardziej. Niech te pędy boczne się rozwijają. Trochę jest wiatr, ale jeszcze jest znośnie. Więc tak, tutaj właśnie wspomniałem o tych pędach, czyli idzie regulator, idzie fungicyd z grupy regulatorów wzrostu, czyli Toprex, Syngenty, wiosenna dawka. Tam mamy paklobutrazol i difenokonazol. Działamy także przeciwko chorobom grzybowym, między innymi suchej zgniliźnie oraz białej plamistości. No i tak jak mówiłem, ten produkt również nam zahamuje rozwój pędu głównego, co będzie właśnie sprzyjać rozwojowi pędów bocznych. Będę ruszał z manuala, bo później jak ruszam, to mi zaniża właśnie dawkę. Przez chwilę leci mniej. No tutaj piękny jest ten rzepak, naprawdę nie ma się do czego na razie przyczepić. Też tutaj u mnie było postawione żółte naczynie, nie było chowacza, no ale też dorzucamy tutaj insektycyd, który działa systemicznie. Tutaj acetamipryd 0,20 litra, karnadinę dokładniej. No i też mikroelementy, makroelementy. Wspomniany właśnie irys, który omawiałem, ale też Fortis bor, molibden dodatkowo. Dodatkowo właśnie jeszcze więcej tego boru. On jest bardzo ważny właśnie w uprawie rzepaku.
Możecie cofnąć się do filmu z odchwaszczania, jak i z regulacji z jesieni i porównać. Tutaj te pole było właśnie pokazywane, a teraz zobaczcie, już prawie zakrył ziemię. Naprawdę rzepak to jest taki, że potrafi zaskoczyć. Gdzie tam już kazaliście go spisać na straty, roundupować. No ale myślę, że coś tutaj jeszcze z niego właśnie będzie. Ta wiosna mu sprzyja, aby tylko właśnie upały nie przyszły duże w maju, kiedy będzie zawiązywał łuszczyny. No to koniec maja, gdzieś tak początek czerwca. W sumie poszło tutaj 300 kg saletry. Czyli no z tym azotem na rzepak tutaj w porównaniu ze zbożem to na bogato, bo 200 poszło, nie, co ja mówię, 300 poszło też na pierwszą dawkę Sulfamo 23. Czyli gdzieś tak około 170, może niecałe azotu, czyli no tutaj na bogato, ale też rzepak jest na dobrych ziemiach. Znaczy dobrych, u nas dobre to jest czwarta klasa, gdzie jeszcze są miejsca z piątą. Ale mówię tutaj o swoich ziemiach. O kurczę, jak tutaj zrobić, bo sklina jest. Tak zrobimy i wiem. Także zaraz też sobie wyjdziemy, może już na następnym polu. Jest takie jedno gorsze pole. To też może pokażę. Są ogólnie trzy pola. W sumie 12,5 hektara. Gdzie jest po prostu rzadszy, miał gorsze wschody. Więcej roślin nie powschodziło, ale też się wziął i też coś z niego będzie. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Zakrył już ziemię. Odmiana SY Floretta w fazie intensywnego wzrostu. Pęd główny idzie do góry z dnia na dzień. No, nie da się wyrwać. Potężny taki korzeń. Może jakoś mniejszą spróbujemy roślinę. No nie.
Łodyga pełna wody, urywa się, kruszy. Jeszcze jedna próba. No nie da rady niestety. Ale fajnie, zobaczcie, ile tutaj mamy wody. Możemy tak wzrokowo ocenić. Nawet już pąk się pokazuje. No więcej jak 10 cm jest od ziemi. Ale były święta, wczoraj był wiatr. Była tylko wielka sobota wtedy na zabieg, tylko że w nocy był lekki przymrozek i nie jechałem. Około 15 cm nad ziemią. Także nie przekroimy korzenia, nie uda się. Trzeba by było coś wziąć, żeby... No nie da rady, kurde. Mogłem wziąć jakąś szpachelkę na przykład. A szkoda. No to znaczy, że jest bardzo dobrze rozbudowany. Ten korzeń siedzi w ziemi głęboko. Szuka składników pokarmowych. Tutaj jest właśnie po bezorce. Wszędzie jest rzepak po bezorce. Ale zdrowy. Na razie nie widać żadnych chorób. Naprawdę liście zdrowe. Tutaj szkodniki. Tu nie widać nawet przebarwień. Zdrowe liście. A mamy wilgoć i ciepło, co sprzyja rozwojowi chorób. W tym roku są dwa właśnie planowane jeszcze zabiegi, oprócz tego oczywiście. Rok temu tylko było jeden na płatek. Teraz też zrobimy na zielonego pąka. Są jeszcze takie tutaj. Zobaczcie, o tutaj taki pasek, nie wiem, czy to kamera oddaje, tutaj jest niższy po prostu. O, ten porównać z tym, który ten po prostu później powschodził. Ale on się wyrówna. Będzie już dojrzewał w tym samym czasie. Także nie przedłużam już. Lecimy z zabiegiem. Patrzyłem na pogoda radar, że 40% jest deszczu na dzisiaj. No na razie nie widać. A już nawet za godzinę. Ale ryzykujemy. Myślę, że nie będzie tego deszczu. Bo na innej pogodzie nic nie ma o deszczu na dziś. 16,9 stopnia Celsjusza po 11:30.
Super warunki. Ten jest chyba bardziej rozwinięty, wyższy od wcześniejszego pola. Tam była odmiana Capello. Ale ta Floretta to i w zeszłym roku ona była właśnie dosyć wysoka, ale co najważniejsze, nie leżała. I najlepiej, z tego co pamiętam, plonowała, chociaż ona porównywalnie zresztą. Około 4 ton w tym roku. No liczymy na więcej. <laughs> Trzeba liczyć na więcej. No i słup będzie do obrobienia, także ja już się powoli żegnam. Trzymajcie się. Do usłyszenia, cześć. Tutaj odmiana Guzzi. To właśnie ta, która mówiłem, że tak źle wyglądała. Ale też się bierze, jak widzicie. Obsada też będzie zachowana. Są takie gdzieniegdzie miejsca gorsze, gdzie jest goła ziemia. Ale on jeszcze się rozrośnie na boki. Spokojnie. Już właśnie skończyłem pryskać, opryskiwacz złożony. O, tutaj na przykład. Ale on jeszcze się rozrośnie na boki. Nie będzie tak źle w porównaniu do tego, jak on tu wyglądał. I kilka kropel tak pada deszczu. Jak myślicie? Chyba nie zaszkodzi. Gorszy by był zlewny deszcz. Nie to, że pada, gdzie czasem tak spadnie. Parę kropel. Też błotnik był cały właśnie w kroplach. Padało trochę na szybie też znać. No ale myślę, że taki deszcz to raczej nie powinien zaszkodzić. Gorzej jakby właśnie cały czas tak padało, żeby było mokro. Chociaż no jeszcze się chmurzy, zobaczymy, ale mam nadzieję, że przejdzie.